I love you, Mommy.
Cześć! Z tej strony Justyna, znana w sieci jako English Speaking Mum. Nauczyłam mówić swoje dziecko po angielsku, po prostu mówiąc do niego po angielsku od małego. Jeśli nie wiesz, czym jest dwujęzyczność zamierzona, a chcesz się dowiedzieć, pobierz koniecznie darmowego e-booka, którego znajdziesz w opisie do tego odcinka. Cześć! Dzisiaj chciałam poruszyć temat mówienia po angielsku, uczenia się mówienia po angielsku. I gdy myślę o tym temacie, to wydaje mi się on taki przegadany trochę. Takie widzę przed oczami, wiecie, posty szkół językowych, że nauczymy Cię mówić, z nami nauczysz się mówić, jakieś reklamy korepetycji, różnych konwersacji, coś takiego, nie? I w mojej opinii, jedynie w mojej, bo nie jestem tu żadną wyrocznią, tak chcę podkreślić, ciągle w większości wypadków robimy to po prostu źle. I w tym odcinku chciałabym powiedzieć o trzech problemach, jakie widzę właśnie w tradycyjnym nauczaniu, tak dorosłych, jak i dzieci. Zaczynając od pierwszego punktu. Mam wrażenie, że zapominamy, po co my w ogóle chcemy znać język w realnym życiu. Jak dla mnie mówienie to jedna z bardziej pożądanych umiejętności. Oczywiście na przykład pisać. Pisać także warto umieć, na przykład oficjalne maile w pracy, ale w tej umiejętności mamy szereg wspomagajek. Na przykład od słowników po autokorektę. Jaka jeszcze inna umiejętność? Słuchanie. Słuchanie, wiadomo, jest również bardzo istotne, no bo aby rozmawiać, no musimy rozumieć, co druga strona mówi. Tu jednak także mamy pewne ułatwienia, bo na przykład zawsze możemy poprosić o powtórzenie albo uproszczenie przekazu. No i umiejętność też tę możemy także ćwiczyć nawet godzinami, bezpłatnie na własną rękę w domu, korzystając z naprawdę już miliona dostępnych darmowych źródeł. I możemy tu też łączyć przyjemne z pożytecznym, na przykład oglądając filmy i seriale. Myślę też, że samo to, że duża część osób mówi rozumiem, ale nie umiem odpowiedzieć, świadczy o tym, że, że to nie z tą umiejętnością mamy największy problem. Okej, zatem wracając do faktu, że wiemy, że chcemy mówić i że przychodzi nam to z największym trudem, nie rozumiem, dlaczego na lekcjach skupiamy się najmniej na mówieniu, co stanowi właśnie drugi problem, jaki widzę w tradycyjnym nauczaniu. Bo lekcje wyglądają zazwyczaj tak, jakby naszym celem była, nie wiem, nauka idealnego rozwiązywania ćwiczeń gramatycznych, ćwiczeń leksykalnych i tak dalej. Oczywiście winne są tutaj też według mnie za duże grupy, bo często po prostu realnie nie ma czasu na to, aby każda osoba powiedziała na lekcji więcej niż kilka zdań. Dlatego tak by the way, gdyby się mnie ktoś pytał, to ja jestem fanką nauki jeden na jeden z naciskiem na konwersację.
Fajnie jakby to było z native speakerem, ale niekoniecznie. Jeśli mowa o zajęciach dla dzieci, to na mówienie także jest przeznaczone zwykle bardzo mało czasu. Bo co dzieci robią w zamian? Śpiewają piosenki i, i mówią wierszyki, co nie jest mówieniem. Tutaj chcę podkreślić, chociaż może się wydawać, że jest, prawda? Ten temat jednak rozwinę w osobnym odcinku. Co jeszcze dzieci robią? Dzieci uczą się dużo słówek. I tu przechodzimy do trzeciego problemu. Trzeci problem to właśnie listy słówek, gołe słowa. Głównie rzeczowniki w przypadku dzieci oraz powiedzmy garść czasowników i przymiotników. I tutaj tak, nawet geniusz językowy nie stworzy poprawnego zdania samych słów. Nawet jakby miał je wyryte te wszystkie potrzebne słowa na blachę. Obiecuję Wam. Bardzo obrazowo pokazuję to we wpisie na blogu, który podlinkuję tutaj w opisie, bo aby stworzyć zdanie ze słów, chociaż może nie widać tego na pierwszy rzut oka, potrzebujemy czegoś więcej. Potrzebujemy masy dodatkowej wiedzy na temat tego, jak te słowa się odmieniają, z czym one się łączą, jak one się zachowują w zdaniu i tak dalej, i tak dalej. Możemy zatem mieć naprawdę wykute całe listy pięknego słownictwa, ale i tak nie używać ich w mowie albo używać ich źle, bo nie potrafimy po prostu sami sobie wymyśleć, jak zdanie z ich użyciem powinno wyglądać, albo w jakim kontekście będą one brzmieć naturalnie. Jeśli chodzi o dzieci, to z mojej perspektywy są one uczone samych słówek, bo po prostu nikt nie oczekuje od nich więcej. Kiedyś mnie to bardzo denerwowało, dzisiaj już nie. Dzisiaj rozumiem to, że jako społeczeństwo po prostu nie zdajemy sobie sprawy, że dzieci mogą więcej. Że dzieci po angielsku mogą po prostu mówić, choćby na poziomie podstawowym, tak? Pokazały to dopiero rodziny wychowujące swoje dzieci w dwujęzyczności zamierzonej. I te rodziny, nawet czasem bardzo małymi nakładami czasu, typu pół godziny mówienia do dzieci dziennie, sprawiły, że ich dzieci po prostu się odzywają po angielsku. Nie, że mówią pojedyncze słowa, że tam śpiewają i tak Shakirę i tak dalej, tylko one naprawdę naturalnie przyswajają, jak wyglądają zdania po angielsku i tworzą je samodzielnie. Czasami oczywiście z błędami, tak jak robią to po polsku, ale to jest, ale to jest jak najbardziej okej, to jest super. To pokazuje, że rozumieją, jak ten język działa i próbują, próbują się wyrazić, próbują coś powiedzieć na bazie tych zasad. I dopiero to nam pokazało, że dzieci potrafią mówić, potrafią budować zdania, tylko trzeba im stworzyć odpowiednie warunki. I nie ograniczać ich, twierdząc, że dzieci to mają się tylko z językiem osłuchać, albo że samo śpiewanie piosenek to dużo. Już wiemy, że mówienie po angielsku nie jest zarezerwowane tylko dla dzieci dwujęzycznych naturalnie, na przykład z rodzicem obcokrajowcem albo mieszkających za granicą, ani nie jest zarezerwowane dla nastolatków i osób dorosłych. Po wielu latach siedzenia w nosem w podręcznikach gramatyki i na przykład uczęszczania na dodatkowe kursy.
Ja sama od czasów liceum, a może i wcześniej, przyswajałam angielski, ucząc się całych zdań. Oczywiście uczyłam się też zasad gramatycznych, rozwiązywania testów i tak dalej, słuchanek, no bo nie było mi dane przyswoić angielskiego w dzieciństwie. Ale tym właśnie super dopalaczem, który wzniósł mój angielski na kolejne poziomy z prędkością światła i dawał mi taką coraz większą biegłość w mówieniu, była właśnie ta metoda. Jak to robiłam? Robiłam ogromne bazy fiszek. Pamiętam, że to było na stronie ang kropka p l. Nie wiem w ogóle, czy ten system dalej istnieje, ale na pewno na jego miejsce jest teraz milion innych typu Fiszoteka czy LearnNote, na którym ja robię fiszki do swoich e-booków i kursów dla rodziców. I po nocach mi się śnią takie grube, przepasane gumkami, recepturkami pliki papierowych fiszek, które nosiłam wszędzie ze sobą i przerabiałam na przykład jadąc autobusem. Skąd brałam zdania? Tych zdań nigdy nie wymyślałam sama, to też jest tutaj ważne. Nie chodzi o to, żeby sobie tam rzeźbić i uczyć się czegoś, co znowu nie jest do końca naturalnie brzmiące i tak dalej. Brałam je po prostu z naturalnych źródeł, typu przykłady ze słowników, przykłady z, z seriali sobie zapisywałam, z filmów, z różnych właśnie też podręcznikowe, tak jak były jakieś tam czytanki czy słuchanki. Uczyłam się, jak, jak widziałam jakieś albo z książek też po angielsku, na przykład z Harry'ego Pottera. Jeśli chciałam się nauczyć jakiegoś konkretnego słówka, nie znałam go, brałam całe zdanie, czasami sobie go tam mogłam uprościć i wpisywałam na fiszkę, po drugiej stronie wersja polska i odpytywałam się na zasadzie patrzę wers- na wersję polską i myślę, jakbym, jakbym to powiedziała po angielsku. Także tutaj jeszcze raz odsyłam do wpisu na temat tego, dlaczego warto uczyć się angielskiego w całych zdaniach, ale tu powiem tylko, że słowo klucz to szablon. Bo ucząc się w ten sposób tworzymy setki, jak nie tysiące gotowych do wykorzystania szablonów. Jeśli chcesz coś powiedzieć, nie myślisz o tym, tylko bum, gotowy szablon wskakuje z Twoich ust. Czasem oczywiście musisz tam podmienić słówko czy dwa, ale to trwa milion razy szybciej niż budowanie zdań z pojedynczych słówek w swojej głowie, myślenie o zasadach, co się z czym łączy, jak i tak dalej. I dlatego właśnie materiały, które oferuję rodzicom, tworzę w taki sposób, że tworzę e-booki z gotowymi zdaniami, do których można otrzymać pliki do słuchania M P trzy, tworzę fiszki interaktywne. Tak samo działa mój kurs dla rodziców, który mam dostępny w trzech językach, także po hiszpańsku i niemiecku. I o tym kursie możecie posłuchać w odcinku bodajże osiem tego podcastu. A niedawno do oferty dołączyły kursy dla dzieci, nad którymi naprawdę pracowałam wiele długich miesięcy, bo dzieci to taka problematyczna grupa odbiorcza, tam musi być wszystko idealnie.
I w tych kursach chodzi właśnie o to, o danie Waszym dzieciom gotowych zwrotów, które będą w stanie wziąć i wykorzystać nawet tego samego dnia. I tutaj nie czekamy na efekty, że za trzy lata, gdy dziecko opanuje już nazwy wszystkich zwierzątek i słownictwo z każdej pory roku, i alfabet, i liczenie po angielsku, to wtedy możemy pójść i nie wiem, zacząć się uczyć gramatyki, która im pozwoli tworzyć zdania i na to poczekamy jeszcze kolejne pięć lat. Twoje dziecko już jutro na huśtawce może poprosić Cię, abyś huśtała je wyżej po angielsku, bo będzie miało do tego dane narzędzie, którego może użyć, gdy tylko będzie miało ochotę. Tak się właśnie uczą dzieci, małych dzieci, tak jak po polsku, nie uczymy gramatyki, nie uczymy pojedynczych słówek, mówimy do nich po polsku, a one to przyswajają. W opisie tego odcinka możecie pobrać darmowe lekcje próbne, a więcej o Akademii Dwujęzycznego Dziecka opowiem Wam w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was ciekawy, może trochę inspirujący. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie do mnie śmiało na english speaking mum małpa gmail kropka com. Do usłyszenia.
Blah, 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 blah.
Zdanie na dziś.
I hate it when paper straws get all mushy.
Chodzi tu oczywiście o sytuację, gdy papierowa słomka zostawiona w napoju robi się taka rozmokła i fuj. Droga mamo i drogi tato, moja misja polega na przekonaniu Was, że możecie działać ze swoimi dziećmi, jeśli tylko tego chcecie. Jeśli marzy Wam się, aby języki dla Waszych maluchów były przydatnym narzędziem, którym posługują się z radością i pewnością siebie, a nie tylko przedmiotem w szkole, listami słówek do wkuwania oraz źródłem frustracji i niepewności w dorosłym życiu. Jeśli potrzebujecie dodatkowej zachęty, zapraszam do pobrania darmowego e-booka, który znajdziecie w opisie do tego odcinka. Całą swoją wiedzę i doświadczenie w formie praktycznych życiowych porad zebrałam natomiast w swojej książce pod tytułem Twoje dziecko może mówić także po angielsku. Jestem przekonana, że pomoże ona wielu rodzinom po prostu rozpocząć tę fantastyczną przygodę, w której wiele skorzysta nie tylko samo dziecko, ale również i zaangażowany rodzic.